Witam wszystkich. Wykonujemy dzisiaj usługę wywóz szlamu. Mamy do wywiezienia około 2000 ton. Wywozimy to na trzy zestawy. Nasze dwa, jeden właściciela, u którego wykonujemy usługę. Ładowarki także dzisiaj właściciela, który nas wynajął. Pole, na którym tutaj pracujemy dzisiaj, ma około 45 hektarów. Także praca będzie świetnie szła. Sprzęt konkretny do załadunku. Mamy 7230R z rozrzutnikiem Rolanda. I tutaj nasz zestawik. Ładowarka większa od rozrzutnika. Siemano kolejnego dnia. Dzisiaj nie jeżdżę z chłopakami. Musiałem zostać na miejscu, bo mieliśmy dostawę nawozu. Nawozu, ropy. Także musiałem tutaj zostać. W międzyczasie troszeczkę powłókowałem sobie. Straszna susza, kurzy się. Za chwileczkę chłopaki będą bliżej już tutaj gospodarstwa naszego. I wsiadam w ładowarkę i jadę do nich. Będziemy z powrotem w trójeczkę działać sobie.
No i się zaczęło. Przyjechali. No i jestem w końcu w swoim ciągniku. Działamy z chłopakami. Na 3 rozrzutniki wywozimy dzisiaj obornik bydlęcy. Mamy do wywiezienia około 1000 ton. Także dzisiaj pewnie nie skończymy. Maciej zadowolony, że z powrotem na ładowarkę wrócił.
Pomysł wspomogła jedna z łódzkich drukarni. Dzięki temu 20 tysięcy takich kart trafi do punktów pomocy, noclegowni i domów dziecka. Łódź, Mateusz Szkudlarek, Radio Z.
Kartę kreatywną może pobrać i wydrukować każdy samodzielnie z internetowej strony. Jej adres to nowyprojekt.pl/Ukraina.
Już za godzinę w Radiu Z rozmowa z profesorem Maciejem Puszczykiem z Ośrodka Badań nad Migracjami Uniwersytetu.
No, także 4 krokodyle, rozrzutnik pełen. Operator wprawę lekko ma. Także praca idzie fajnie. Przerób takiego zestawu dwóch rozrzutników to jest około 100 ton tak na godzinę plus minus, w zależności wiadomo od pola. Jak jest długie pole, na pusto trzeba wracać, to też troszeczkę inaczej, to już czasowo wychodzi. Ale przerób jest kolosalny. Jeszcze jeden krokodyl i można lecieć. Krokodyl też jest duży, bo ma 2 tony aż, także moment jest załadowany. Dobrze, i możemy lecieć, rozładować się. Sygnał jest, trąbka, można jechać. Słoneczko nie pozwala dzisiaj odpocząć sobie. Strasznie razi. Tutaj lata jeden, ja drugim, tam jest trzeci rozrzutnik. Trzeci jest właściciela. Rozrzutnik Uniowski Tytana. Tytan z Deutz-Fahrem.
No i lecimy. Troszeczkę mu zwiększymy posuw na początku, niech szybciej poda. Dobra, ładnie leci już. Jedzie Adamo. I tak to wygląda nasza praca. Od rana do wieczora za kierownicą. Słoneczko za chwilę już zachodzi. Także wracamy zaraz na bazę. I mamy weekend. Trzymajcie się do następnego vloga.
Następny proszę.